Una mattina mi sono levato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
BassFest to nasz pomysł, jest to sposób na prezentację instrumentu kontrabas, ale my właśnie nie chcemy robić tego typowo, typowo od klasycznej strony, tylko chcemy pokazać, że ten instrument łączy wiele gatunków muzycznych i naszym celem i nadrzędnym takim zadaniem jest prezentowanie zespołów, które no, są w jakiś sposób interesujące, ciekawe i prezentują przede wszystkim wysoki poziom wykonawczy. To już jest nasza czwarta edycja, yy, największa do tej pory, największa pod względem oczywiście budżetu i, i rozmachu, z jakim to robimy. Liczymy, że w przyszłym roku też to powiększy się o kolejne koncerty. Mamy już mnóstwo planów, mnóstwo pomysłów, no ale wszystko jest uzależnione oczywiście od budżetu i troszkę powodzenia obecnej edycji, ale o to jesteśmy akurat spokojni. Za chwilę na estradzie wystąpi zespół Big Bike Orchestra, zespół, który prezentuje muzykę z pogranicza pop-folku, ale ich, ich znakiem rozpoznawczym jest jazda na rowerze z instrumentami. To jest taki krótki performance, który prezentują przed już takim typowym koncertem na estradzie. A wczoraj słuchali, wysłuchaliśmy koncertu Śpiewnik w wykonaniu fantastycznych muzyków ojca i syna Wrąbli, czyli Zbigniew Wrąbel i Piotr Wrąbel oraz Jacek Kotlarski oraz Paweł Szmańda na perkusji. Stare, znane, dobre polskie piosenki w ich autorskich aranżacjach. Zapraszamy mieszkańców na dziewiętnastego października na godzinę dziewiętnastą do Filharmonii Koszalińskiej Fiśbanda w ramach Koszalin BassFest.